Magda Cielecka zdradziła sekret związku z Bartoszem Gelnerem. Pierwszy raz powiedziała to publicznie. Kilka lat temu wyszło na jaw, że Magda Cielecka i Bartosz Gelner są razem. Starają się jednak utrzymywać związek z dala od mediów. Teraz aktorka zdradziła, jaki jest klucz do udanej relacji. Od kiedy Magdalena Cielecka i Bartosz Gelner są razem? Magdalena Cielecka jest znana bardziej ze swoich wybitnych ról aktorskich niż z kontrowersji czy przelotnych romansów. Wcieliła się w ikoniczne postaci takie jak Emilia w Po sezonie, mecenas Joanna w Chyłce czy Anna w Pokuszeniu. Prywatnie aktorka jest związana z Bartoszem Gelnerem, z którym długo ukrywała swój związek. Dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku media obiegła wiadomość o ich relacji. Według doniesień tabloidów Cielecka miała zależeć na utrzymaniu związku z młodszym aktorem w tajemnicy. Spotykają się od Sylwestra, jak na razie nie mieszkają razem, ale spędzają ze sobą dużo czasu. Magda robi wszystko, by ukryć tę znajomość. Wie, że dzieli ich spora różnica wieku i może to być źle odebrane w środowisku, mówił informator Super Expressu. Magdalena Cielecka ostatnio wystąpiła w Pytaniu na śniadanie. Odniosła się tam do swojego związku z Bartoszem Gelnerem. Magdalena Cielecka o związku z Bartoszem Gelnerem. W ostatnim wydaniu programu Pytania na śniadanie zobaczyliśmy Magdalenę Cielecką, która podzieliła się swoimi doświadczeniami z życia zawodowego. Dodatkowo aktorka poruszyła temat swojego związku z Bartoszem Gelnerem, który jest od niej kilkanaście lat młodszy. Media wielokrotnie podnosiły kwestię różnicy wieku między nimi. Mam pełną świadomość, że on mnie wiekiem nigdy nie dogoni, a ja też na niego nie poczekam. Ale z jakiegoś powodu serce wybrało jego. Nie wartościuję go przez pryzmat wieku, tylko dlatego, jakim jest człowiekiem. Trzeba też oddzielić wiek od dojrzałości, bo to nie jest tożsame. Ktoś starszy może być dzieckiem na wielu poziomach i odwrotnie, to bardzo indywidualne. Moje życie jest tu i teraz, takie. Jestem w nim na całość, wyznała Cielecka w Zwierciadle. Teraz Magdalena Cielecka zdradziła, co jest kluczem do udanego związku. Sekret Cieleckiej na udany związek.
Marta Surnik zapytała aktorkę, czy w domu rozmawiają z partnerem o pracy. Dziennikarka zauważyła, że obaj są aktorami, więc przypuszczała, że wymiana myśli między nimi jest intensywna i częsta. Tak, trudno tego uniknąć. Słyszę czasem, że są takie pomysły. A my nie przynosimy pracy do domu. Mnie się wydaje, że się nie da. Zawód, który się lubi i uprawia z pasją, to on też łączy, można się pospierać, podyskutować. My też razem jesteśmy w Nowym Teatrze. Bartek jest w zespole od ładnych paru lat, mamy razem próby. Jesteśmy w procesie prób do nowego spektaklu, więc te pomysły wpadają całkowicie naturalnie. Oglądamy film, czymś się można zainspirować, to jest po prostu część życia, jak każda inna, w każdym związku, wyznała Cielecka na antenie T V P. I co wy na to?